Szanowni pracownicy, studenci i doktoranci, emeryci i absolwenci oraz wszyscy przyjaciele A G H. Nowy, sto piąty rok akademicki rozpoczynamy jak zwykle z entuzjazmem i nadzieją. Wiemy jednak, że dla nas wszystkich miniony rok był niezwykle trudny i wymagający, ale dzięki Waszemu poświęceniu i determinacji udało nam się przekształcić wyzwania w możliwości oraz osiągnąć wiele sukcesów. Dziękuję Wam wszystkim za to. Przede wszystkim chciałbym serdecznie podziękować naszym pracownikom, którzy nieustannie poświęcają swój czas, aby osiągnąć najlepszą jakość kształcenia, prowadzić badania na najwyższym poziomie, a także zapewnić wysoką sprawność działania uczelni. Wasza praca jest nieoceniona, a wasza determinacja podnosi pozycję uczelni i buduje prestiż A G H. Dla naszych drogich studentów i doktorantów, którzy stanowią serce naszej uczelni, pragnę wyrazić ogromne uznanie za waszą kreatywność, elastyczność i wytrwałość w obliczu zmieniających się warunków. Wasza ciekawość, pasja do nauki i zaangażowanie w życie akademickie są dla nas źródłem dumy i podstawą do dalszego rozwoju. Dziękuję także wszystkim naszym przyjaciołom, partnerom z biznesu i przemysłu. Dzięki Wam nasza współpraca nabiera nowego wymiaru, a Wasze zaangażowanie i wsparcie są dla nas nieocenione. Wasza obecność w naszym gronie sprawia, że osiągamy wspólnie coraz bardziej ambitne cele. Życzę nam wszystkim, całej społeczności A G H, kolejnych sukcesów w naszych wspólnych dążeniach i tak potrzebnych zdrowia, szczęścia i wytrwałości. Niech ten nowy rok akademicki dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery będzie pełen nowych osiągnięć i możliwości rozwoju zarówno dla nas samych, jak i dla naszej uczelni. Wszystkiego dobrego dla nas wszystkich, pracowników, studentów, doktorantów, emerytów, absolwentów i przyjaciół w tym nowym roku akademickim.